Siemka, witajcie w kolejnym Editor na temat. A dziś świąteczny nastrój. Jak wszyscy wiemy i wszyscy jesteśmy tym zirytowani, żyjemy w świecie, gdzie święta zostały totalnie skomercjalizowane. Kolendy w radiu puszczają już od listopada, świąteczne reklamy rozświetlają szyldy sklepu, bałwanki, Mikołaje, renifery, śnieg, śnieżynki i chawie co jeszcze. Ja osobiście żygam tym wszystkim. Mam podziurki w nosie świąt komercyjnych i pozbawionych jakiegokolwiek znaczenia. Natomiast generalnie to się dosyć dobrze wpisuje w nasz nurt kulturowy. To znaczy mm, ludzie, umówmy się, my lubimy komerchę, lubimy sprzedawać wszystko, co da się sprzedać, a nic nie sprzedaje się lepiej niż święta. Zobaczcie, zbliżają się święta i zaczynają się wszystkie najlepsze promocje. I tu przestroga dla was. Nie wszystkie promocje tak naprawdę są promocjami. Kolejna rzecz. Słowo promocja nie oznacza, że będzie taniej. Słowo promocja oznacza tylko i wyłącznie tyle, że w tym momencie promujemy dany towar. Uważajcie i nie dajcie się złapać na jakieś... Najczęstszą praktyką w sklepach jest na przykład podnoszenie cen przed świętami, po to, żeby potem w święta je obniżyć i napisać promocja. Także uważajcie, uważajcie, bo to wszystko to są zabiegi, na które możecie się nadziać. Natomiast absolutnie nie jest to temat, o którym chciałem mówić, bo u mnie w domu też już jest świąteczna atmosfera. Moja żona uwielbia święta, także tada. Yy, w związku z czym kot też już szaleje. Dopiero co wylazł z torby, bo w torbie czekał na święta. Kot zawsze przed świętami chowa się do torby. Czemu kuźwa jego mać, nie wiem. A teraz idź, nie hałasuj. No i chciałem wam przedstawić osobę, która przed chwilą pokazała się też. Trzeciego chama, którego obecność zawdzięczamy prezentowi urodzinowemu od Czopka. Czopek, bardzo dziękuję. Poczekajcie, przedstawię wam trzeciego chama. Trzeci cham to kaktus świąteczny Mikołaj. Siemka! Także Czobusz, dzięki ci za wsparcie i przekazanie nam trzeciego chama. Niestety nazwy kanału nie zmienię. Było o świętach, było o kocie, O pracy mówić nie będę. Powiem o czymś, co ostatnio dosyć mocno mnie irytuje mnie pewne wypaczanie symboliki. Jeśli zauważyliście, w necie pojawił się szum odnośnie firmy Boy London, firma robiąca ubrania i legitymująca się takim bardzo pięknym logo z orzełkiem siedzącym na O. Pojawiły się dziesiątki memów na temat tej firmy, przy czym jeden bardzo obrazowy, starszy człowiek siedzi, pokazuje, trzyma dwie karteczki. Na jednym ma logo z orzełkiem i na drugim ma logo z orzełkiem. Z takim bardzo ładnym podpisem, że ten pan podczas drugiej wojny światowej był więziony w obozie koncentracyjnym, gdzie znęcali się nad nim naziści. Jakoś tak głupkowato jest to sformułowane. W każdym razie wiadomo, co naziści robili w obozach koncentracyjnych i myślę, że nawet matoły o tym wiedzą. Natomiast jest tak bardzo fajnie napisane, że to, to u góry to jest logo firmy Boy, a to u dołu to jest logo, kurwa, logo nazistów. Tak jakby trochę nie tak, bo naziści nie mieli loga. No nie mieli logotypu oficjalnego na wizytówkach, to jest nasz logotyp, jesteśmy nazistami. Nie. Mieli pewne symbole, którymi się identyfikowali, natomiast to też nie były ich symbole. Do jasnej cholery, ludzie, orzeł czy swastyka to nie są symbole nazistowskie, to są symbole zaadoptowane przez nazistów o wypaczonym znaczeniu. Więc przestańcie łączyć je z nazistami, bo nie w tym nie dochodzi. Jak tak dalej pójdzie, to następnym krokiem będzie powiedzenie, że godło Polski jest faszystowskie, bo jest na nim orzeł. Nie. To, że twórcy firmy, kolekcji ubrań użyli tego konkretnego orła, no dali ciała, mogli wybrać inaczej. Natomiast podejrzewam, że to było tak, że po prostu zakładali kolekcję, nie mieli pieniędzy na grafika, wzięli jakiegoś grafika, który znalazł sobie orła w internecie, wkomponował go w ich logo i powiedział: proszę, dziękuję bardzo, tak to ma wyglądać. A oni to zrobili, stwierdzili, że nie ma z tym nic zdrożnego, bo nie ma, bo to jest symbol orła. Sięga jeszcze czasów Legionów Rzymskich, a prawdopodobnie nawet nie czasów Legionów Rzymskich, tylko jeszcze kuźwa dalej. Symbol orła, moi drodzy, pojawia się w godle Stanów Zjednoczonych, pojawia się w godłach multum innych różnych państw i nie ma w tym kuźwa nic złego. Więc no, trochę mnie to irytuje, bo robimy nagonkę na firmę. Nie, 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 jeszcze raz nie. Nie, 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 jeszcze raz nie. Dobra, to trochę zwolnijmy, bo teraz ja się zaczynam wkurzać, a bardzo nie lubię się wkurzać. Generalnie przesłanie tego editor na temat jest takie, że nic nie zwalnia nas z myślenia. Owszem, zgadzam się, panowie, którzy założyli firmę Boy London, no popełnili błąd przy wyborze loga, przy, przy, przy ustalaniu swojej identyfikacji wizualnej. Natomiast Z drugiej strony, my jako odbiorcy, nie podoba nam się, to nie kupujmy, nie nośmy, nie szyćmy, nie wyzywajmy ludzi, którzy to robią. Bo, jak powiedziałem, to są symbole, których znaczenie zostało wypaczone. Prosta swastyka, która nie oznacza nic innego jak słońce. Po prostu słońce w religiach hindu, w religiach buddystycznych. Ten symbol ma bardzo pozytywne znaczenie. Zresztą pojawiał się nawet w religiach słowiańskich, prasłowiańskich też również jako symbol słońca, jako symbol światowida. Nie wariujmy, nie dajmy się zwariować. I to tyle. Tyle w dzisiejszym Editor na temat. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.